Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Ignacy, ze mną jest Niedźwiedź.
Nie krzycz tak, człowieku.
Dlaczego?
No, obudzisz sąsiadów, nie wiem, cokolwiek.
O 14:30 wątpię.
A może ktoś mnie ma nocną pracę i teraz próbuje się wyspać, a ty tak w ogóle...
Wolność Tomku w swoim domku.
No nie.
O, tak, <laughs> dokładnie tak.
Nie znasz się w ogóle kompletnie na robieniu...
Ty nie umiesz życia.
Nie, nie powiedziałeś tego.
Kurwo, gruba, gruba kurwo, umrzyj.
Nie powiedziałeś tego.
Powiedziałem, niczego nie żałuję.
Nie. O, ty śmieciu, ty.
Niczego nie żałuję, lecimy.
Ty grubasie, ty.
Dobrze. Clergy, clergy, czemu jesteście cały czas źli? O, dobra, weźmie się te 7.
Czy ja mam cały handel kijowski? Ja mam cały handel kijowski, to po co ja
O, trading in cloth happened to us.
tam merchanta trzymam? Tego merchanta można w takim razie wysłać do Samarkandy. Transfer Trade Power. Halo, tutaj.
Miło.
O, robię tutaj teraz zagrywki, które mają mi pomóc.
Pro place.
Kradnę ci z Krakowa 5 dukatów. W tym momencie. Stwierdziłem, że koniec.
Ale Kraków... Okej, to fajnie.
Powiem więcej. Właśnie teraz wchodzę na zakładkę budowli. Patrzę, gdzie są budowle trade.
Mhm.
Widzę marketplace i zaczynam budować w...
O, marketplace, to odważnie.
Tak. Zaczynam budować w całym handlu krakowskim.
Nie no, to propsy.
Bo mnie zirytowałeś swoją w ogóle tutaj brakiem, totalnym brakiem jakiegoś poszanowania dla godności człowieka.
Okej. Okej. <laughs> Jestem właścicielem większości trade node'ów w Europie, więc tak w sumie <laughs> gadaj se zdrów.
Mołdawia też są tutaj, o tu. To wszystko trzeba zabudować. Co jest? W Kołymie ktoś powstał znowu, jakieś murzyny tam buntują się przeciwko mojej władzy.
Dobrze. O, jak dobrze. Dobra, Holandię będę musiał zjeść zaraz, bo powiem ci, że za dużo sobie folgują, wiesz?
W ogóle <laughs> przypomniał mi się znowu kolejny komiks z Europy Universalis 4.
No.
Czyli taka rozumowanie powiadomień z gry.
Nie, nie, w sensie nie czytałem. Nie, nie czytałem.
No wiem, ale rozumowanie mechaniki gry. No, czy jak masz mechanikę Dooma, nie?
Mhm. No.
I czasem jak odkryjesz ten kraj, który ma tego Dooma, to dostajesz powiadomienie.
Aha. A, że przyjeżdża do ciebie tak.
Tak.
Doom, widziałem.
Doom!
Widziałem ten komiks.
<clears throat> Doom! Ale jest rzeczywiście tak, w sumie, jak się tak zastanowić, no to może tak to wyglądać.
Nie sądzę.
Hiszpania atakuje Austrię. Ciekawe.
Wow, propsy. To kurwa ze znaleźli odważnie przeciwnika, co?
Ano.
Hiszpania tak, Austria atakuje? Burgundy and Austria. No to kurwa naprawdę potrafią żyć na granicy. O, Dafin zajmuje Bałkany. A Dafin ma sojusz z Hiszpanią? Ma też sojusz z Hiszpanią i z Nederlandami. Trzeba im go zerwać. Jeśli wypowiem wojnę Nederlandom, to do wojny idzie British Award, Brunei i Dafin. Idziemy?
Komu? Komu? Niderlandom?
No.
Tylko tak, troszkę mam overextension, jak technologia. Chciałbym zrobić sobie technologię, czy nie chciałbym?
A Dauphin ma sojusz z Hiszpanią. Szkoda, bo moglibyśmy ich zawołać jako Cobble Region.
Mhm, to prawda. Ale nie chcę w takim razie tego.
No to nie lepiej Hiszpanię zaatakować?
No, jakoś nie jara mnie to.
Dlaczego?
No nie wiem, jakoś nie chce mi się walczyć jeszcze z Hiszpanią.
A jak tam wolisz? Wenecja. Nie mam kogo na rywala ustawić. Który to już w ogóle jest odcinek taki? 43? 44?
Coś takiego?
Już niedługo koniec.
Blisko. Niedźwiedź, niedźwiedź, sraka cię robiła.
Rozumiem, że mam zaatakować Dauphin.
Na przykład.
No to pędzę tam jak bimber.
A pędź.
A pędzę, pędzę. Ale pędzenie jest nielegalne w kraju.
Wiem.
Nie rozliczasz się i w ogóle i to takie, jak możesz.
Weź, chcesz coś zabrać Dafem w ogóle? Bo ja bym chętnie ich trochę rozkurwił.
No oczywiście, ja wszystko bym im chętnie zabrał, tylko...
Jeżeli... No, bo im dawno nikt nic nie zabierał, a powinni trochę po głupim ryju dostać.
No, zgadzam się. Zgadzam się teraz z tobą jak nigdy jeszcze. Oni zasługują, oni są jednym z tych właśnie krajów, który zasłużył.
Ty kurwo mała. Ja cię dorwę zaraz.
To się zmasakrował?
Śmieciarzu. Floty moje strącili troszkę, wiesz?
No nie.
No, cwaniaczki, co? Kurwa się zebrali.
Weź im walnij w mordę.
Już zablokowałem pół kraju, się zaskończy, dobra.
I słusznie, i słusznie.
Zapomniałem o was. A może być.
Dobra.
Okej.
Coś mi się zbugowało, nie mogłem Tarnowa skorować normalnie na tym ekranie. Musiałem na niego kliknąć na mapie.
Tak? Dziwna rzecz bardzo.
Jak ta Rosja moja wygląda, te moje granice rzeczywiście są ohydne.
Twoje? O, paskudne.
Jakbym zjadł Szwecję, to lepiej by to wyglądało.
No myślę, że troszkę by ci zajęło, zanim by się zjadł. Przede wszystkim musiałbyś wygrać wojnę, a mówimy o realnych rzeczach, nie?
O, no. Nie mów hop, zanim nie powiesz hip.
Dobrze.
No nie byłoby mieć cały Półwysep Apeniński.
Zjadasz ty, Dafen?
No tak, tak, tylko oni mają tutaj fort, który mnie blokuje.
A.
Muszę iść po kolei, bo tak się zbudowali, że... Chociaż z drugiej strony mogę... A nie, w sumie. Stójcie w tej Mantui, a niech to 44 tysiące tam pójdzie z drugiej strony. W sumie przydałby nam się też dowódca jaki. A, Power Projection mi spadło. I tak zrobi się nowe.
Tak? Ja mam setkę. Za to, że zabierasz cały czas Otomanom różne rzeczy. A, w ogóle.
Ja nie mam rywali, więc...
Hiszpania, Hiszpania, Hiszpania. Jebie ci matkę. Dobra, okej.
Ja nie mam rywali, więc nie mam nawet jak sobie tego Power Projection zładować.
Ach, słusznie. Możesz tylko na mnie chyba mieć rywala już, tak?
Aha.
A Hiszpania nie jest rywalem dla ciebie?
Nie, ja bym ją zmasakrował od... Tak, pierdolnięcie.
No tak, bo ty masz 3 razy tyle wojska co oni, nie?
Dokładnie tak.
No, masz 170 tysięcy więcej wojska niż ja. Jeszcze.
Mogę zrekrutować więcej, jak chcesz.
Wiem, że możesz.
Ja mogę mieć obecnie bez śmiania 565.
500 tysięcy wojska. Widziałem. Patrzę, patrzę cały czas.
A, szpiegujesz mnie.
Nie szpieguję, tylko wchodzę w ogólnie dostępne informacje.
To są statystyki dla...
Co, Dafan przyszło? O, jaki wpierdol ktoś dostaje.
Jezus Maria! Co to jest?
No, 110, 7,7 morale mają. Ładnie.
Ale what the fuck?
No to w porównaniu z moim moralem ja mam 8,2. Szacun, szacun.
Wow. Wow, prawie wygrali. Prawie. Muszę im to przyznać, no zaskoczyli mnie. Nie sądziłem, że są aż tak silni. A tu taki szok. Tu, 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 tu. W ogóle za chwilę nam się sojusz zerwie, jak tak dalej pójdzie.
Czemu? Ja podobno poprawiłem relację ostatnio z tobą.
Bo ja w ogóle nie powiem. W ogóle z dyplomatów nie korzystam.
Ja mam 196 z tobą.
Ja z dyplomatów w ogóle nie korzystam ostatnio. W ogóle.
Może zacznij, kurwa, debilu.
Nie mam do czego, no co mam claimować?
No to na przykład do poprawienia relacji ze mną, cielaku.
No tylko do tego.
No, na przykład. Dobra, słuchaj, Szwajcaria jest praktycznie cała oblężona. Fort Maintenance.
Okupowana, nie oblężona. I nie Szwajcaria, tylko Niderlandy.
Okupowana, przepraszam. Holandy. O Jezus Maria, wiesz, o co chodzi, ja się czepiasz, ja pierdolę.
No. Ja mówię to, co...
Dobra, ja te północne forty przyjmę, więc może stąd spadać, wiesz? No to wszystko zajmę tamtą stronę, więc idź od strony...
No, jak już tam jak już jeden oblegam.
Idź od strony. Idź z tej strony, bo ja nie będę co oblegać tutaj, chyba że nie chcesz, żebym walczył.
No to idę do kolejnego.
No to idź do kolejnego dalej. O, idzie Dafe.
O.
Ciekawe, w którego wejdą.
Zmasakruj go.
Chętnie.
Pomści moich poległych żołnierzy, którzy tam no, prawie przegrali. Prawie.
No, ciężka bitwa będzie.
Jezus, ta Kołyma to jest najbardziej buntowniczy naród murzyński, jaki poznałem. No, jak kolonizowałem całą serię, tak żadna prowincja się nie buntowała. Ta jedna Kołyma mówi nie. My tutaj czekamy na Michała Patera i nie. Nie będziesz nas kolonizował.
Spadajcie.
Wygrałeś bitwę?
No tak, wygrałem oczywiście.
Oczywiście, jakie duma, oczywiście, że to, no jak żeby inaczej.
Nie duma, tylko nie wiem, realność.
Uprzedzenie.
A do uprzedzenia też może być, no to prawda. Dobra, Dafen też bierzemy, niestety nie na Cobble Region, więc za dużo nie zabierzemy. To tak, ty bierz wszystko w takim razie od tych cielaków tam, a ja wezmę wszystko od Niderlandów.
Niderlandy. W ogóle ja naszą granicę wyobrażałem sobie właśnie na Niderlandach, a ty żeś tam, kurde, żeś poszedł gdzieś w Paryż w ogóle, co to ma być?
Brzmi jak plan?
Co ty zrobiłeś?
Grasz jak ciapak, no to co, muszę reagować.
Jak ciapak. Kim ty jesteś, by mnie oceniać?
Jakbyś grał dobrze, to by nie było takiego problemu.
Gdzie są budynki do handlu? Trzeba zbudować więcej budynków do handlu, bo to, co robisz, to jest złe. Tutaj Sieradz, Łęczyca.
Buduj sobie, buduj.
To wszystko ma być zabudowane budynkami do handlu.
Buduj sobie.
W ogóle co ten budynek daje? Bo tak buduje w ślepo.
Trochę trade partner.
Znaczy mówię tym ostatnim, bo w sumie nie sprawdziłem nawet. Co on daje? Local Development. Boże, nie ten budynek stawiam, nie!
Uniwersytety budujesz, debilu?
O Boże, tak właśnie patrzyłem, że nie ten budynek.
Co za gałgan.
O, teraz to jest to, dobrze i może do tego dojdzie to. O, i to. Piękne, piękne. Czy to w ogóle jeszcze jest handel?
Możesz iść oblegać dalej te forty, bo stoisz to w tym Dafenie i nic się nie ruszasz?
No, bo dopiero teraz padł fort, a i mnie blokował.
Zajmij ten fort, proszę cię. Patrzeć się na to nie mogę aż.
No.
Może Portugalia ze swoimi super kurwa zdolnościami do oblegania nie mogą mi nawet oddać tego oblężenia, nasz pacany.
Dokąd oni... Dokąd wy idziecie? Co? No nie mówcie, że na mnie.
No dokładnie na ciebie. W górach cię atakują?
Frajerzy.
Chłopaki, co?
A oni to mogą jeszcze wygrać. Te morale są naprawdę tragiczne, jakieś 7-7, skąd oni tyle mają?
Mogą, mogą. Mam wyższe niż ty. Mam wyższe niż oni.
From Technology. 7-7 masz wyższe niż oni?
8,2 mam.
Jezu, ja mam 5-8. Skąd ty to? Jak ty to?
Kurwa, tak się gra.
Nie Boże, Szwecja. Niezbalansowany shit.
Ale nie wziąłem jeszcze doradcy od morali, ale jak będzie trzeba, to wezmę.
Jest tak niezbalansowany shit.
W żaden sposób.
Tylko masa jednostek może z tobą wygrać. Cała moja armia musiałaby walczyć z twoimi 400 tysiącami, żeby wygrać.
Ty chcesz jeszcze mówić mi o jakichś wojnach i żądaniach terytorialnych?
No ale no to jest smutne trochę, no.
Co jest w tym smutnego? Ja w tym nie widzę nic smutnego.
A ja widzę i to dość sporo rzeczy.
Na przykład?
No, nie wiem, że nie mam z tobą najmniejszych szans, to nie chodzi o skilla, tylko nie wiem.
No to skilla. <laughs> Na tym polu też nie masz szans.
Mam? Jestem ogromną Rosją, wypraszam sobie.
To wielki skill, kurwa.
No, rzeczywiście, to nie ma się czym chwalić. Jakbym upadł Rosją, to musiałbym być naprawdę słaby.
No to dopiero byś miał skilla.
No. Zgadzam się teraz, tak.
Byś faktycznie grał jakimś krajem w stylu Ulm czy coś, to tak, to okej. Dobra, kiedy i coś chcemy zabrać Dafem w takim razie, powiedzmy?
No jak tylko będzie można i co się da.
Co ty chcesz? Wszystko?
Wszystko.
Ty, powiem ci, że te ich prowincje są drogie w chuj. I nie widzę, ile będzie z tego. Jest 103 Aggressive Expansion, ale nie wiem, ile to jest, nie widzę, ile to jest tego. Overextension, trochę się cykam.
Agresywnej czego?
100 agresywnej. Aha, okej.
Czego? Czego?
Dobrze, ale nie wiem, ile to będzie overextension, bo nie mogę zobaczyć.
O, to trochę smutne. O matko, znowu się we mnie wbili! Dlaczego oni to robią? I wygrywają tymi moralami. Ulm wszedł w koalicję.
Trochę będzie trzeba postarać, żeby ich jednak zdobyć. No to widzę, że muszę sam jednak to wszystko zrobić, jak zwykle.
Austria zaatakowała Ottomanów i zjada i ona w ogóle zabiera moje etniczne ziemię.
No oni robią to od jakiegoś czasu chyba nawet, nie? Wiesz co?
Przegrałem bitwę pod Montferratem.
Dobrze. Idę tam po prostu, bo się na to nie mogę patrzeć już.
Nie dałem tam generała, nie! Boże, tam nie było generała. Oni mi A może to wygram?
Dam radę. Dam radę. Dam radę. No nie! No nie! No nie wierzę! Nie! I znów bez lidera będę walczył. <laughs> To jest smutne.
Wiem, patrzę na to, jest trochę, że trochę się czuję zażenowany, nie ukrywam, stary.
No, ale oni masakrują te wojska.
Patrzę na to i wstyd.
Ale oni mają chore morale. Skąd to wynika?
Bo mają, możesz zobaczyć, jak walczy z nimi. Skąd wynikały ich morale.
Pewnie mają idee francuskie i Alain.
Nie mają koniecznie.
Dobra, dajcie mi tego doradcę. Plus 3. Może się przydać. Nie ukrywam. Ach, Ottomani, co wam się tam dzieje? Co wam się podziało? Jak tam z tym Dauphin można pisować?
Ja jeszcze troszkę. Jeżeli chcę zabrać im 4 prowincje, to żebyś ty miał chociaż tylko, to troszkę się będę musiał postarać jednak.
Te 4 prowincje od razu przy mnie, tak?
Tak. To jest prawie 80 warscore'a, wyobrażasz to sobie?
To ja ci...
No strasznie dużo developmentu tam.
No widzę. U mnie to jest 89 i to jest 55 overextension.
Mhm, okej. Dobra, Dauphin upadło. Zostały jeszcze im jakieś forty?
Przez ułamków sekund strzału miałem minusowy hajs.
Tak? Hmm. Gdybym nie wziął tej Nowary, to już by się zgodzili. Chyba że chcesz ją bardzo.
Oczywiście, chcę wszystko. Ja nie mam innej opcji na zdobywanie, bo koalicja na mnie jest. Musiałem walczyć z nimi za każdym razem.
Słusznie. Masz rację.
Montferrat upadł.
Dobra. Oblegaj też te prowincje niezamkowe, że tak powiem.
Już powinni się zgadzać powoli.
No właśnie, jeszcze nie chcą. Pamiętaj, że oni są ally in war, nie?
Niderlandy wybuchły jakimiś pisantami.
A jebać ich. Na Ligurię się zgodzą. Bez... A, z Nowarą. Łap. Smacznego.
No, dziękuję, dziękuję. A zjem, a skoruję.
No proszę. Dobra, mogę przypauzować sobie, będzie mi troszkę prościej, bo tak ten czas leci, leci, a...
No to kor.
Dobra, oddawajcie to.
Nic z tego nie wynika, mówisz?
No nic dobrego. Dobra, tyle się już nie zgodzicie.
Znów problemy z bojarami, Boże. Kler i bojarzy. Oni ciągle ze sobą walczą, mówią, że chcą ziemię.
Kurwa, ci Holendrzy jeszcze chcą walczyć.
Dlaczego?
Niesamowite. Albo.
Jak mogą chcieć walczyć, jak oni już nie istnieją?
No właśnie wiem. Trochę im zabieram jednak mimo wszystko.
15 favorów dostałem. Łatko bosko, żeś im zabrał. Ty rozrastasz się w bardzo szybkim tempie. Nie podoba mi się to.
No i tam bez przesady.
Bardzo mi się to nie podoba.
Jesteś za szybki. Staszek szybki jest. Kojarzysz?
Nie.
No trailer, Boże. Parodia trailera polskiego, stare jak świat. Staszek szybki jest.
Nie wiem.
Tylko Jedi może pokonać Jedi. Jest tak stare.
Może. Może. O, Gelre. A, nie potrzebne. Dobra. Tak, Holandia sobie wybucha. Nikomu nie przeszkadza przy okazji. Tu są Great Frigate, tu są...
Komu nie przeszkadza to, że Holandia wybucha? Super.
Dobra, to jest ulepszone w takim razie, to jest ulepszone, to jest nieulepszone, więc ulepszymy. Dobrze, wszystko już mam. Spoko, bardzo mi się podoba północna Europa. Powoli. I będzie coś trzeba...
Mi niezbyt, bo tak żeś stworzył granicę, że ja widzę, gdzie ty te granice chcesz stworzyć i mi się to nie podoba.
A, tego nie zrobię.
Ty dążysz, żeby teraz...
No bez przesady, jak się pośpieszysz, to może dojdziesz.
Ale ja tam mam koalicjantów i się nie chcę z nimi walczyć. Chodźcie.
O, no to widzisz, co ja zrobię.
Chwileczkę. Cholera, Ulm wszedł w koalicję jednak.
Wszedł Ulm?
Jakby Ulm nie wszedł, to bym mógł wypowiedzieć wojnę Palatynatowi.
Tak?
No.
No to szkoda, że ci się nie udało.
Smutek i żal.
Myślałem, że może ci się coś uda w końcu.
No, za chwilę mi się uda.
Co?
A widzisz, no, chciałbyś wiedzieć, co?
Bardzo. Jestem zaciekawiony nawet.
No to widzisz, to...
O, przyjąłem wojnę. Nie wiem, co to było.
To była wojna z cyklu...
Coalition War?
Nie, to była wojna z cyklu... Idę na Ottomanów, coś mi się musi udać.
A, nie mam co robić, pierdolę, idę na Otomanów.
No, takie... Nie są w koalicji, boją się wejść.
Okej.
Znaczy, bo Ottomani trzeźwo myślą, bo oni już dostali tyle razy po dupie, że oni wiedzą, że wejście w koalicję to jedyne co im da, to przedłuży ich, nie wiem, chwałę, ile można to w ogóle chwałą nazwać, że tam o, dłużej będziemy egzystować, jakkolwiek.
Okej, tylko co to za życie, jak to się mówi, tak?
No właśnie. Dokładnie w tym jest problem. Co to za życie? Żadne.
Renish niech będzie, Scottish niech będzie. A możemy coś zrobić.
O, i z nimi mogę walczyć. No oni mają morale na podobnym poziomie, tak?
<laughs> Czyli na takim podludzkim.
Podludzkim. Ty coś widział. Nie moja wina, że ja mam takie jednostki, tak? No one mają mało
Nie moja wina, że jestem czarny. <laughs>
No właśnie!
Dobrze. Jak to mówi młodzież, masakracja.
W ogóle Donald Trump wybrał te przedwybory w ogóle, to jest...
Słucham?
Może Donald Trump wygrał te prawybory, tak? Tak się nazywa?
No w jednym ze Stanów, to nie przesadzaj.
No wiem, no ale jednak.
No coś tam wygrał.
<laughs> Wszystkich wynocha, mur zbudować.
Really?
Taki Korwin.
Really?
Ale wiesz co, ja bym na niego głosował, jakbym mieszkał w Ameryce. Mimo wszystko. Ja bym stwierdził, a znaczy, bo bym widział po prostu, że coś zrobił, bo tam jak oni mówią, że tutaj dadzą coś, tam tutaj ze służbą zdrowia, tego nie widzisz tak materialnie, ale taki mur to zobaczysz.
Bo on mówi jak jest. Tak?
Tak? No, powiesz, o, to zbudował Donald Trump. Jak 500...
Jestem pierwszy na świecie.
Oj, a ja trzeci.
O, jak mi miło.
Czy ty masz karty jakieś? Wiktory kart?
Nie, żadnej. Mam na Karelię i na Liwonię.
To czego coś... A, technologie. Technologie.
Nie tylko. Po prostu dobrze gram może.
Technologie.
Karelia i Liwonia. To są u ciebie obydwie karty.
Mówi...
Ha.
Ha.
Ha, ha, ha. Może by o tym powiedzieć?
I to mówi człowiek, który kiedyś mówił, że on się punktacją w ogóle nie przejmuje.
No.
Ale miło mieć, nie?
Miło mieć. Ha. Okej. Halo, niedźwiedź, co tak przycichłeś?
Tak? A, bo tutaj wysłałem armię.
Gdzie? A, tam do tych bidnych otomanów. A przegrywasz bitwę. <laughs> Frajer.
A, bo tam nie miałem lidera, wiesz?
Pokonuje cię Jakub I.
Z jakiej on jest dynastii?
Pewnie z Jakubów.
Chwileczkę, bo to jakaś jest ciekawa dynastia. Barek.
No to było, te marki były od jakiegoś czasu tam. Marki, barki.
Barek. Ha, ciekawe. Dobra, idziemy do Kiwa.
Ale słaby, słaby youtuber na odcinku już jest.
O! Jesz na odcinku?
Mhm.
A pamiętam, jak mnie hejtowałeś za jedzenie na odcinkach.
Wiem.
Co to ta no, nie. Nieważne, nie będę kontynuował tego nieśmiesznego żartu.
Dobrze.
Chciałem cię porównać do jakiegoś youtubera, ale...
<laughs> Nie, no tak nie robimy.
Uznałem, że nazwanie go youtuberem to za...
Nie, cicho bądź. No dobra. Kogo by tu teraz zjeść? No, ty jesteś fajny do zjedzenia.
Ej, znów mam ten sam problem. Oblegam wszystko poza Wargolem.
Znaczy?
A Wargol... To tak pięknie, okupuję wszystko dookoła Wargola, ale nie sam Wargol.
Co z Wargolem?
Sinop.
Sino.
To ich stolica.
O, król mi zginął.
To ich stolica na północy.
Niestety do władzy doszedł mój król, kurwa debil. 3-3-1. Żeby szybko zginął. Ma 17 lat, kurwa mać. Co za debil. Mało punktów myślę.
Ajajajajaj.
No może.
Ta Kilwa to jest taki odwieczny sojusznik tych Ottomanów. Takie nigdy się nie poddadzą. Nigdy. I będą zawsze bronić. Nie mają kompletnie żadnych szans, ale będą bronić.
Kilwa, kilwa, kilwa. Kurwa, to ci, o Jezus Maria.
Murzyński kraj.
Wiesz, jak oni mnie nie lubią?
Dlaczego?
No, <laughs> jestem twoim sojusznikiem.
To śmiecie.
O.
I dlatego już ci szufladkują, tak? Że jak...
Tak, dokładnie. Już mnie nazwali, że hejterem jestem.
Już, że jesteś lewakiem i...
No. O Jezu, po tej dyskusji, nie wiem, czy widziałeś u ciebie w komentarzach było, że było, Jezu, Ignacy jest lewakiem, na pewno ma lewicowe poglądy.
Ja nie rozumiem. Bo mieli rację, no. No lewackie masz, no co zrobisz, no.
Lewackie.
Masz lewackie, jak...
Każde poglądy, z którymi się nie zgadzam, są lewackimi poglądami.
Dokładnie, jak lewacka.
Złota zasada.
No, bliżej ci do lewicy niż do prawicy, no. Znaczy, może inaczej, jesteś w centrum, o.
No, no, raczej bym się nie przychylał ku temu, ale dobrze, niech będzie.
Jesteś w centrum jak Leszek Miller.
Jeżeli tak mądre głowy w internecie uważają, to...
Znaczy, ja cytuję komentarze teraz.
Ach.
Akurat.
Aha, no dobrze. A co, tablet wyjąłeś magiczny, czy nie?
A nie, no po prostu pamiętam mniej więcej, jak to tam pisali.
A.
No, jednak moje komentarze, czytam je.
Czytasz je.
Nie tak jak twoje, to twoich w ogóle nie czytam, bo to żałosne. Tego piszcie po komentarze tylko pod moimi filmami, to wtedy być może pojawicie się na odcinku. Tablet wyciągnę i zacznę czytać.
Ale jesteś żenująco niski.
Nieprawda.
Jesteś niższy niż Gimper.
Nie.
Kurwa, Warriors do not read books. No co za śmiecie.
No i widzisz, i było obrażać, jednak widzisz, jakby czytali książki, to by wiedzieli, że to jest nieprawdą, to co teraz powiedziałeś, a teraz oni w to uwierzyli i morale im spadły.
Dali o roleplayu.
Poradnik roleplay. Powinien być taki event w modzie pani Basi. Poradnik roleplayu.
Był o tym, że właśnie, że roleplayowcy się burzą.
Ale powinien być jeszcze poradnik do roleplayu.
Ej, Licz jest, kurde, cały czas ten prawosławny, wyobrażasz to sobie?
No i służ. Ej, czyli jednak jest jakiś... Ej! Lisz, czy ty...
Ej, mogę wypowiedzieć wojnę właśnie, wiesz?
Zostaw ich, ja jestem obrońcą wiary, ja im zajmę właśnie sojusz.
Co, zerwiesz sojusz?
Nie jestem obrońcą wiary.
No to jak wypowiem wojnę, to co, zerwiesz ze mną sojusz?
No.
Tak?
No, ale nie wypowiesz mi wojny teraz.
Dlaczego? Właśnie to robię.
Bo...
Robię drugiego claima na nich.
No nie, no.
Dlaczego nie?
No to jest ortodoks, no.
No co mnie to obchodzi? To, że ich nawróciłeś, to mnie nic nie obchodzi. O, Agent Discovered, trochę to przedłuży.
Stary.
Ale nie, serio, zaraz im wypowiadam wojnę.
Znaczy jak masz mi wypowiedzieć to teraz, to wtedy nie zarwie nam sojuszu, bo jesteś ze mną w wojnie.
Nie, no to i tak muszę zaczekać, bo muszę skorować wszystko.
Robisz to celowo, żeby stracić sojusz ze mną.
Ja w życiu.
Ja stracę obrońcę wiary i będzie mi smutno.
Ile masz wojska? Kurwa, no mógłbym się na ciebie rzucić teraz. <laughs> To jest jeden moment.
No po co?
Bo jak ty w końcu zbudujesz armię, to już się na ciebie nigdy nie rzucę. No bo chcę znaleźć ten moment, ten jedno okno, kiedy mogę się na ciebie rzucić jeszcze.
Ale to taka zdrada w plecy, to jest niehonorowe.
No chciałbym strasznie, ale chciałbym ją zrobić.
To jest niehonorowe w ogóle, tak się nie robi.
A tam niech od razu. Bijemy Austrię?
Teraz?
No.
Jak chcesz, a mogę się rzucić.
A chcesz ich zjeść?
Bardzo chętnie.
Tak? O, bo oni mają faktycznie Bałkany twoje mają.
No co, dokładnie, dobrze mówisz moim językiem. Moje Bałkany.
Tak, ja wiem, bo to są twoje Bałkany. Austria, Wittenberg, Papal State. Coś od papieża jeszcze masz jakieś żądania terytorialne?
Wszystkie?
<laughs>
To jest mój kraj. To, patrz, jak to wygląda.
Podoba mi się twoja retoryka. Dobrze, to ja tak z moich tylko rzeczy chapnąłbym sobie tutaj Alzację i Lotaryngię, jeśli to nie problem dla ciebie, a przypuszczam, że nie.
Mhm.
Więc tak sobie zrobię, że sobie ich tutaj zjem. Zjemy sobie was też przy okazji i was.
No ja tak zupełnie profilaktycznie zrobię jeszcze z dwie armie, bo tak jakoś mnie... Dałeś mi do myślenia, wiesz?
No, zrobiłbym.
<laughs> Dałeś mi do myślenia, więc...
No ja myślę cały czas, jak cię uderzyć, wiesz? Serio. Bo jakby wiem, że dużo ludzi na to czeka, a szukam na moment, jak zerwać sojusz, tak, w taki sposób, żebyś się nie zorientował i żebym cię szybko mógł zaatakować i trochę...
O, no to jest właśnie lewackie zachowanie. Ja zawsze mówię, że wypowiadam ci wojnę i żebyś mógł się przygotować na równi, a ty...
Co, kurwa, na, przepraszam, polu i wyślesz mi dwa nagie miecze?
Dokładnie. Powiem, chodź, walcz, walcz jak mężczyzna.
A, pierdolisz.
Kurwa, pierdolisz.
<laughs> W sumie nawet nie wiem, kiedy Remigiusz to powiedział.
We vlogu jednym, jak cytował chyba jakąś rozmowę z kumplem i że kumpel do niego powiedział, kurwa, pierdolisz. Coś takiego było.
Piękne, piękne. Wszyscy wychodzą z koalicji przeciwko mnie. W końcu.
Okej. To ja też zrobię w takim razie jeszcze jedną armię.
W sumie to jest dla ciebie ten okienko. Wejść w koalicję i powiedzieć mi wojnę i to jest koniec.
Nie mogłem, patrzyłem.
A, bo agresywnej ekspansji nie miałeś, bo jesteśmy sojusznikami.
17 miałem tylko z tobą.
Sojusznicy.
Ale patrzyłem też na to, patrzyłem na to. Nie, bo musiałbym wyjść z sojuszu, ale musiałbym mieć nad tobą agresywną ekspansję. A nie zabieram jej dużo, bo jesteśmy cały czas w sojuszu.
Chwila, czy oni? To jaka koalicja na mnie pozostała?
Jakaś została w ogóle na tobie? Coś tam jest, bo Austria jest w koalicji przeciwko tobie.
Austria. Tylko.
Aha. No to zaraz ją zjemy, co ty na to?
To... No dokładnie o tym myślę.
Dobra. Austria się klejmuje. Ja już skorowałem wszystko. Idziemy na wojnę?
Możesz w sumie. Ja tutaj jeszcze prowadzę wojnę z Otomanami, ale to nie jest problem.
Ja sobie zrobię. Halo? Olof Palmstruch się zrobił. Fajny generał. Coś mi się gra... UI zaczęło mi się coś bagować?
Grecja powstała kiedy?
Nie wiem, przed chwilą?
A to nie moja, dobrze. To już myślałem, że u mnie powstała Grecja.
Nie, przed chwilą chyba powstały. Coś mi UI zaczęło wariować, wiesz?
<laughs> Bardzo dobrze. To za to, że chciałeś mnie zaatakować.
I tak kończymy zaraz odcinek na całe szczęście i tak, więc... Austria, Wittenberg, Papal State. Kogoś chcesz na Cobble Region?
Papal State?
Ma jakichś mają sojuszników? Dafin i Hiszpanię, to nie specjalnie.
A, to nie, to nie.
Na Hiszpanię zaraz się rzucimy. Dobra, to po prostu ich atakuję. Go.
Okej.
Ja przez Frankfurt zaatakowałem, bo mi na Frankfurcie zależy.
Co my tu mamy? Otomani chcieliby ze mną walczyć Polsce.
Już pójść oblegać Austrię? Co ty na to?
No już, już, tylko tutaj spisuję z Kilwą i Austrią, bo... Znaczy Boże, z Kilwą i Otomanami. Bo walczą.
Tej technologii nigdy nie wezmę, co? Powinienem.
Gdzie jest moja armia? Tu jest moja armia. Dobra. Armia, moja armia.
Oblega cię papież?
Gdzie?
Trochę przykre. Gdzieś tam w Rzymie.
Naprawdę przykro, aż idę go zmasakrować.
To taka trochę żenada, bym powiedział. Austrii stolica chyba już upadła. Nie wiem, czy to jest ich stolica, czy co to jest. Czy inny kurwidołek ich. Dobra, to upadło.
Tim, tim, tim. Dlaczego ci Otomani walczą? Czego oni chcą od życia?
Dobra, pójdę się, zajmę się tym papieżem. Jak patrzę na to, jak ty się do tego zabierasz, jak pies do jeża, to...
Pies do jeża. Co to za sformułowanie pies do jeża?
No, widziałeś kiedyś, jak reaguje pies, jak podchodzi do jeża?
Nie.
Tak się boi, bo tak próbuje go dotknąć nosem, a jeż go kuje. No się mówi, że zabierasz się do czegoś jak pies do jeża.
Śmiesznie.
No.
Śmiesznie.
Dobra. Zrobię to za ciebie i wygram ci bitwę z papieżakami. Papiżokami. Wiesz, czym są papiżoki?
Papiżoki?
No. Takie dosyć obrzydliwe.
To nie są te... Takie, to nie są przypadkiem ta kupa taka...
Nie, to jest to jak... No dobra, nie będę tego mówił. No, no może troszkę się wstydzę.
No powiedz, powiedz. Mi się kojarzy to tylko z tym takim, że masz papier i masz kupę brzuszku.
Tak. To jest to.
No to...
To znamy, to jest w tym samym kręgu kulturowym żyjemy, tak?
Tak, <laughs> dokładnie.
<laughs>
Ale nigdy nie poznałem osoby, która by to zrobiła. Nikt nie był na tyle, nie wiem, głupi,
Ale żeby co, żeby pokazać, czy żeby co?
żeby zrobić to.
Żeby co? Papiżoki?
No.
Gustaw Adolf mój R się chce nazywać, ale ma statystyki 201, więc raczej nie. No się nazywał Karol, jak wszyscy z twojej dynastii. A ja mam serio, po prostu teraz moja gałąź dynastyczna po prostu, nie wiem, chyba przyjęła jakieś geny od ciebie, dostała gen bycia zjebanymi.
Ej!
Coj.
No nie obrażaj.
Dobra, no Boże, dzisiaj jest właśnie, Boże, zawsze byłeś taki fajny, zadziorny, agresywny, można było cię atakować, bo wiedziałem, że odpowiesz,
Bo ty obrażasz, a mi się nie podoba, że brak kultury na odcinkach, co?
ale ty się zrobiłeś takim falafelem ostatnimi czasy.
Ja jestem kulturalny i proszę nie...
A pierdol się, kończymy to nagrywanie. Dziękuję bardzo. Nie będzie następnych odcinków.
Ej!
Koniec tego dobrego. Koniec.
Ej!
Dziękuję, ja byłem Ignacy, byliście wy, ze mną był falafel. Cześć.
Ej!
Hej, pa.